Dziewczyny, o co chodzi z tymi pieniędzmi? Co, czy my się wstydzimy, czy my się krępujemy, czy nie wypada nam o tym rozmawiać? Na czym polega problem?
Mi się wydaje, że to jest kwestia już od samego, od samej maleńkości. Jesteśmy tak wychowywane, że o tym dziewczynki zazwyczaj nie rozmawiają i później jest taki zgrzyt, no bo jednak trzeba poprosić o ym, jakąś pensję w trakcie rozmowy rekrutacyjnej, czy o, myślimy o podwyżkach i jest nam po prostu coraz ciężej.
Ale czy to jest kwestia grzeczności, bo na przykład tak myślałam o sobie, że ja na przykład strasznie byłam zawsze skrępowana, bardzo, naprawdę bardzo niedawno nauczyłam się w ogóle negocjować stawki, mhm. bo wydawało mi się, że to jest, nie wiem, że wyjdę na jakąś taką zachłanną, nie, nie, że to tak nie
A
Myślę, że to jest
wypada.
stereotyp płci mówi, że dziewczyny mają być skromne, tak?
tak.
No tak, że powinnam być grzeczna, skromna i, i jakby, że jakbym twierdziła, że jestem więcej warta.
I tak, tak. Ale słuchajcie, ale chłopcy są inaczej, przepraszam, bo, bo ty...
Nie, znaczy pewnie oczywiście w części chłopcy y, są, jakby mają większe doświadczenie z tym, bo kulturowo częściej facet trzyma pieniądze, ale generalnie w Polsce jest ten stereotyp, dżentelmeni o pieniądzach też nie rozmawiają.
No właśnie.
A umówmy się, to wywodzi się z czasów, w których dżentelmen to był ktoś dobrze urodzony i miał tak dużo pieniędzy, że nie musiał o nich
W ogóle się nie znam.
Że nie musiał o nich mówić.
rozmawiać.
Nie powinien się z nimi obnosić.
Niezależnie, czy zarabiam dużo, czy mało, to właściwie trochę niezręcznie o tym powiedzieć. Dlaczego tak? Bo jestem w stanie wyobrazić sobie, że ktoś, kto mało zarabia, może się trochę krępować, że nie, nie ma tego sukcesu stereotypowo rozumianego w ten sposób, czy nie ma oszczędności.
Mhm. Mhm.
Ale z kolei osoba, która dużo zarabia, to też tak y, trochę nie chce innych wprawić w zakłopotanie? A może...
Trochę nie chce w zakłopotanie, trochę boi się zazdrości, ale to jest ciągle kwestia pewnej takiej mentalności, która jest przypisana i tutaj trzeba przyznać do Polaków.
Aha.
No mamy kraje skandynawskie, w których mamy systemy, gdzie generalnie każdy obywatel może sprawdzić innego obywatela w urzędzie skarbowym i tak, i mogę sprawdzić, ile on zarabia.
Że mogę iść do urzędu i zapytać, ile mój sąsiad zarabia. Okej.
To jest po prostu jawne.
Aha.
Mamy systemy, w których w ogłoszeniach o pracę jest napisane, szukamy tej i tej osoby, wynagrodzenie standardowe to X. U nas dopiero przecież ten model wchodzi.
Mhm.
Jest wielu pracodawców, którzy unikają mówienia o wynagrodzeniu.
Ale to też trochę chyba zależy od branży, bo na przykład w
To jest inna ręka.
Mhm.
pogotowiu ratunkowym o pieniądzach się rozmawia zupełnie naturalnie.
Tak?
Dokładnie wiemy, tak, i,
Ale może wszyscy zarabiają bardzo podobnie.
y, tak, chociaż między stacjami są różnice, ale bardzo chętnie o tym rozmawiamy, tak? I tutaj nie ma zróżnicowania na płeć, choć na przykład temat lekarzy, lekarek na kontraktach, faktycznie to jest temat tabu, czyli nikt nie wie, ile zarabiają, tak?
To brawo wy.
No bo bardzo często w umowach są w ogóle zapisy, że nie wolno wręcz o tych pieniądzach rozmawiać.
Mhm. A to jest legalne?
No... <laughs>
Nie. <laughs> Ja staję na stanowisku, że nie. To znaczy mamy orzeczenie Sądu Najwyższego, który mówi o tym, że wynagrodzenie jest sprawą osobistą pracownika, więc on teoretycznie może o nim mówić.
Mhm. Mhm.
Nie powinien o nim rozmawiać z konkurencją, to znaczy kiedy zdrad- zdradzenie tej wysokości kwoty sprawiłoby, że konkurencja przejmie jakąś poufną informację i jakby ją wykorzysta.
Aha.
Ale jeśli chodzi o między pracownikami, to jest, mimo że pracodawcy mówią, że nielegalne, to legalne.
Między pracownikami na przykład. Magda, ja, ja słyszałam, że ty gdybyś nie, nie zapytała kolegi swojego z pracy, ile zarabiasz, to twoje życie być może potoczyło się zupełnie inaczej. Jak to było?
Tak, dokładnie. Ja jestem z wykształcenia prawniczką. Ja pracowałam w korporacjach takich no, globalnych, dużych i po prostu kiedyś naprawdę przy kawie zapytałam o to z czystej takiej ciekawości.
Aha.
I okazało się, że rzeczywiście mój kolega na tym samym stanowisku zarabiał więcej.
E, I potem...
Z, z takim samym doświadczeniem był, na tym samym stanowisku i zarabiał więcej.
Tak, oczywiście. Tak, tak, na tym samym stanowisku i zarabiał po prostu więcej.
To też jest chyba niezgodne z prawem.
No, generalnie teraz w, w parlamencie są projekty ustaw, które mówią o tym, że powinnyśmy zarabiać identyczną kwotę na tym samym
Dyskryminacja.
A, czyli takich ustaw jeszcze nie ma.
stanowisku, tak?
To jest projekt.
Nie.